Cześć, mam na imię Michał, jestem ekspertem od oświetlenia. Dzisiaj porównamy sobie dostępne na rynku typy świetlówek L E D. Skupimy się na obudowie, ponieważ świetlówka to jest w jednej części obudowa, w drugiej części diody, w trzeciej części wewnętrzna elektronika, ale my skupmy się na tym, co na pierwszy rzut oka da się samemu ocenić, co Wy przeglądając oferty, przeglądając strony internetowe, porównując te wszystkie produkty, jesteście sami w stanie zobaczyć, czyli skupmy się na obudowie. Na rynku mamy trzy typy obudów. Jeden to są obudowy plastikowe, drugie to są obudowy szklane, trzecie to są obudowy aluminiowe. Zacznijmy od tego, że diody L E D podczas pracy emitują ciepło. To ciepło, jeżeli zostanie na tej diodzie, dioda będzie się szybko wypalała i na początku będzie fajnie świeciła, a po kilku miesiącach może świecić znacznie słabiej, a przecież nie o to chodzi. Dlatego porównajmy sobie pod kątem żywotności te wszystkie obudowy. Zacznijmy od plastiku. Plastik jest termicznie obojętny, czyli nie odbiera ciepła. Zobaczcie, e, obudowa plastikowa świetlówki jest bardzo fajna, estetyczna. Mamy tutaj aluminiowy pasek, na którym są ułożone diody L E D. E, zobaczcie, jest to aluminium, które odprowadza ciepło, ale tego aluminium jest bardzo mało. Dlatego taka świetlówka nie nadaje się w miejsca, gdzie świetlówka będzie świeciła sześć czy więcej godzin. W takie miejsca nie może być plastik, ponieważ plastik nie odbierze ciepła, ciepło zostanie w całości na diodzie L E D i dioda będzie się przegrzewała, będzie się wypalała, a jak będzie się wypalała nadmiernie szybko, to taki produkt na początku świeci na sto procent możliwości, a już czasami nawet po pół roku świeci trzydzieści do czterdziestu procent słabiej. Dlatego świetlówek plastikowych nie negujemy, ale polecamy je tylko i wyłącznie do, do zastosowań domowych. Tak, do garażu to jest dobry produkt, jeżeli chcesz sobie zamontować ją w kotłowni, gdzieś, gdzie po prostu będzie świeciła piętnaście minut, godzinę, dwie, ale nie więcej. Kolejnym typem świetlówek są świetlówki szklane. Szkło nie odbiera ciepła, więc diody się będą przegrzewały. Taki produkt tak samo na początku świeci na sto procent swoich możliwości, a już po pierwszych kilku miesiącach, po pierwszych pięciu, sześciu spada do trzydziestu do czterdziestu procent. Dlatego my do zastosowań przemysłowych polecamy tylko i wyłącznie świetlówki z aluminiową obudową. To jest aluminiowy radiator. Popatrzcie się, świetlówka po otworzeniu. Oczywiście na górze mamy zawsze szybkę mleczną, która rozprasza światło, a po otwarciu mamy Diody L E D, które są ułożone na aluminiowej obudowie, to aluminium odprowadza ciepło. Dzięki temu ciepło nie gromadzi się na diodzie, tylko rozprzestrzenia się po całej obudowie. To wydłuża znacznie czas żywotności takiego produktu. Pamiętajcie, jeżeli chcecie produkt, który będzie żył długo, będzie świecił dużo, wybierzcie produkt z aluminiową obudową. My w ofercie również mamy produkty z plastikową obudową, ale takie produkty rekomendujemy tylko do zastosowań domowych. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że nasza porada Wam pomogła. Do zobaczenia.